Witam serdecznie, SHEM po tej stronie. Dzięki uprzejmości pracowników Samsung Brand Store w Poznaniu miałem okazję spędzić trochę czasu z najnowszym modelem Galaxy Note cztery i w tym filmiku podzielę się z Wami moimi pierwszymi wrażeniami z użytkowania. Jest to przedpremierowy model, więc niektóre elementy mogą zostać poprawione w wersji sklepowej. Na początek powiem po prostu wow! Widać, że pod względem stylistycznym zmieniło się naprawdę sporo, a dzięki wprowadzeniu aluminium czuć, że mamy do czynienia ze sprzętem z wyższej półki. Po Note cztery spodziewałem się ogromnego tabletofonu i w sumie myślałem o nim raczej jako o ciekawostce. Ku mojemu zdziwieniu urządzenie jest jednak niewiele większe niż tegoroczne flagowce, które miałem okazję testować. Przyglądnijmy się budowie z bliska. Dookoła całego urządzenia biegnie piękna aluminiowa ramka. Na prawym boku znajdziemy przyciski regulacji głośności, na dole urządzenia mamy port micro U S B do ładowania i wymiany danych, dwa mikrofony oraz schowek na specjalny rysik S Pen dedykowany do Note cztery. Sam rysik posiada specjalny guzik, ale o nim opowiem Wam za chwilkę. Na lewym boku znajdziemy przycisk Power, a u góry kolejny mikrofon, port podczerwieni i gniazdo słuchawkowe jack. Cały przód jest pokryty szkłem hartowanym Gorilla Glass trzy. U góry znajdziemy głośnik słuchawki, czujniki oraz przedni trzy i siedem megapikselowy aparat, a poniżej logo Samsung i wielki pięcio i siedmiocalowy wyświetlacz. Pod wyświetlaczem znajdziemy charakterystyczne dla Samsunga przyciski dotykowe wstecz i menu oraz po środku przycisk Home. Tył smartfona jest wykonany z materiału imitującego skórę, praktycznie identycznego do tego zastosowanego w Galaxy Note trzy. U góry mamy szesnastomegapikselowy moduł aparatu z flashem L E D owym, poniżej logo Samsunga, a na dole po lewej stronie głośnik. Tylna klapka jest ściągana poprzez podważenie na wycięciu z lewej strony urządzenia. Pod klapką znajdziecie slot na karty microSD oraz microSIM i wymienną baterię trzy tysiące dwieście dwadzieścia miliamperogodzin. Sama klapka jest wykonana z giętkiego plastiku. Jeśli chodzi o wymiary, to smartfon ma siedemdziesiąt osiem i sześć milimetrów szerokości, sto pięćdziesiąt trzy i pół milimetra długości i osiem i pół milimetra grubości, a jego waga wynosi sto siedemdziesiąt sześć gramów. Telefon pracuje pod kontrolą najnowszego Androida cztery kropka cztery kropka cztery KitKat ze skórką TouchWiz od Samsunga. TouchWiz przeszedł jednak dogłębny facelifting, a zmiany w porównaniu do S pięć widać już po kilku minutach użytkowania. Wreszcie jest tutaj również zmiana, na którą wszyscy czekali. Chociaż urządzeniem bawiłem się przez kilkadziesiąt minut i miało dużą ilość zainstalowanych aplikacji, TouchWiz nie lagował, a interfejs wreszcie działał płynnie. Wygląda na to, że nowy ośmiordzeniowy Exynos Octa pięć tysięcy czterysta trzydzieści trzy w połączeniu z chipem graficznym Mali siedemset sześćdziesiąt i trzema gigabajtami pamięci RAM bez problemów radzi sobie z ogromną rozdzielczością wyświetlacza dwa K.
Rysik S Pen jest nieprawdopodobnie precyzyjny i ułatwia korzystanie z tak wielkiego urządzenia, a specjalne skróty pozwalają w łatwy sposób napisać notatkę lub wykonać zrzut ekranu. Nie miałem okazji przetestować jakości zdjęć oraz nagrań aparatu urządzenia, ale w aplikacji pojawiło się sporo nowych funkcji umożliwiających na przykład manualne dostosowanie ekspozycji lub wartości I S O. Maksymalna rozdzielczość nagrań to Ultra H D. Przejdźmy do ekranu. Ten został wykonany w technologii Super AMOLED, ma pięć i siedem cala i posiada rozdzielczość dwa K, co daje zagęszczenie pikseli na poziomie pięćset piętnaście pikseli na cal. Jeśli chodzi o jakość wyświetlanego obrazu, to po prostu zapiera dech w piersiach. Kolory są żywe, a ekran ma świetne kąty widzenia. Jedyne co zauważyłem to lekko ciepła barwa, przez co biel jest nieco żółta, ale być może jest to cecha jedynie egzemplarza przedprodukcyjnego. Jedyną słabą cechą Note cztery, którą zauważyłem, był głośnik. Chociaż poziom maksymalnego dźwięku był bardzo wysoki, jak na urządzenie mobilne, to głośnik zaczynał nieprzyjemnie skrzeczeć przy wysokiej głośności. Mimo wszystko muszę powiedzieć, że Note cztery zrobił na mnie ogromne wrażenie i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będę miał okazję go dokładnie przetestować. Podczas sprawdzania Note cztery miałem również możliwość porównania urządzenia do Sony Xperia Z trzy, a samo porównanie również znajdziecie na moim kanale już wkrótce. Note cztery jest już na wystawach w sklepach Brand Store w całej Polsce, a do sprzedaży trafi dwudziestego czwartego października w niebagatelnej cenie dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Raz jeszcze pragnę podziękować pracownikom Brand Store w Poznaniu za możliwość sporządzenia materiału, a Was gorąco pozdrawiam.